Kiedyś nagrywałem dla was film 8 faktów o kanibalach ze starego The Foresta, dlatego dzisiaj przyszła pora na podobny film, w którym omówimy sobie dokładnie kanibali z Sonsa. Tym bardziej, że nie wszystkie ich zachowania i mechanizmy są widoczne na pierwszy rzut oka. A w komentarzach możecie dodawać ciekawostki od siebie, standardowo dzięki za lajki i subskrypcje. Teraz zapraszam was na krótki blok reklamowy nowego partnera kanału, po którym przejdziemy do ciekawostek. Wciąż używacie nudnych, domyślnych przeglądarek? Czas na zmianę, poznajcie Operę GX, przeglądarkę stworzoną w Polsce specjalnie dla graczy, którą mam przyjemność reprezentować jako jeden z ambasadorów. Sprawdźmy, co sprawia, że wyróżnia się na tle innych. Zawsze chcieliście dostosować każdy najmniejszy detal swojej przeglądarki? Dzięki GX Mods możecie odwrócić ją o 180 stopni za jednym kliknięciem. Od muzyki w tle, dźwięków klawiatury i otwierania zakładek po spersonalizowane motywy i kolory. Wyobraźcie sobie przeglądanie z epickimi dźwiękami ulubionej gry, odwiedźcie sklep GX i odkryjcie różnorodne mody, takie jak Day One, Very Sprited czy nawet motyw Forest, tematycznie zgrywający się z moim kanałem, a link do niego znajdziecie w opisie. Ale to nie wszystko, Opera GX integruje się płynnie z narzędziami AI, takimi jak ChatGPT czy ChatSonic. Potrzebujecie szybkiego podsumowania artykułu, pomocy w zadaniu domowym czy wskazówek do gry? Wystarczy zaznaczyć tekst lub skorzystać z paska bocznego, aby uzyskać natychmiastową pomoc. Jest to wasz osobisty asystent AI prosto w przeglądarce. I nie zapominajmy o GX Control. Zauważyliście, jak inne przeglądarki obciążają zasoby komputera? Dzięki GX Control możecie ograniczyć zużycie CPU i RAM, zapewniając płynną rozgrywkę nawet przy wielu otwartych kartach. Szczególnie jak macie słabszy komputer, to będzie koniec z lagami podczas grania. Chcecie być na bieżąco z najnowszymi wiadomościami i okazjami ze świata gier? W takim razie sprawdźcie GX Corner, będziecie na bieżąco z darmowymi grami, najlepszymi okazjami i najnowszymi premierami, a to wszystko w jednym, łatwo dostępnym miejscu. Link do pobrania Opery GX znajdziecie w opisie, przestańcie torturować się nudnymi przeglądarkami i dołączcie do graczy z Operą GX. 1. Czerwona i złota maska. Wspomniałem o tym kiedyś na jednym z shortów, ale tu mogę się bardziej rozwinąć i przedstawić wam, jakie są różnice między czerwoną a złotą maską. Zacznijmy od tego, dlaczego czerwona maska jest akurat czerwona, a nie na przykład niebieska. Czerwony kolor przypomina krew, co w naturze sygnalizuje zagrożenie i nie inaczej odbierają to prymitywne kanibale. Dlatego podchodząc do nich w takiej masce ci was nie zaatakują ze względu na respekt, a nawet tak jak w poprzedniej części gry klękną i zaczną się do was modlić. Co innego jak podejdziecie do wodza wioski, który jest wyżej w hierarchii i nic sobie z tego nie zrobi. Jednak niektórzy wodzowie noszą złote maski stworzone z solofitu, dlatego podchodząc do nich w takiej masce was również zobaczą przywódcę i nie zaatakują. Pozostaje pytanie, skąd ciężkim kanibalom udało się takie maski zdobyć, skoro my możemy znaleźć tylko jedną i to już bliżej zakończenia gry? Jeśli macie jakieś pomysły, możecie podzielić się nimi w komentarzu.
2. Zachowania społeczne. Kanibale posiadają szereg różnych zachowań i założę się, że nie o wszystkich z nich słyszeliście. Najbardziej znany przykład, gdy pokonacie zwyklaka, to wódz wioski złapie go za szyję i wyrzuci, nic sobie nie robiąc z jego życia. Kolejnym nieco cięższym do zaobserwowania są potyczki pomiędzy kanibalami, gdzie organizują sobie punchdown o miejsce w hierarchii. Walczą na liście, aż jeden z nich w końcu padnie. Jeśli będzie obserwowała to kanibalka, to możecie zauważyć, że takie wydarzenie bardzo ją ekscytuje. A propos kanibalek, te to dopiero muszą mieć coś nie tak pod kopułą, bo od czasu do czasu podchodzą do tego obleśnego stajaka i piją z niego krew. A wracając do martwiaków, to nie tylko wodzowie wiosek na nie reagują, zwyklaki również posiadają interakcje ze zmarłymi. Pierwsza to kopnięcie zwłok z pogardą, jakby byli obrażeni za to, że tamci dali się zabić. Często po chwili u tych samych osób może się pojawić druga interakcja, czyli kleknięcie nad zmarłym i opłakiwanie jego śmierci. 3. Strach i emocje. Jak już zauważyliście, kanibale posiadają emocje, ale wiedzieliście, że mogą je odczuwać również w stosunku do was? Możecie to sprawdzić za pomocą komendy AI Show Stats On. Dwie główne emocje to złość oraz strach. Jest jeszcze energia, której zapasy mają bardzo duże, ale jeśli ich porządnie wymęczycie, to można zauważyć, jak zdyszani próbują złapać trochę tlenu. Jeżeli chodzi o złość, to wzrasta powoli, gdy się do nich zbliżacie i bardzo szybko, gdy zaczynacie ich atakować. Konsekwencją będzie to, że zaczną z wami walczyć i nie dadzą sobie tak łatwo odpuścić. Wystraszenie kanibala też nie jest takie oczywiste, a wystarczy oddać strzał tuż obok niego. Następnie samo wycelowanie mu w twarz spowoduje, że ten ucieknie jak mała dziewczynka. 4. Nie zawsze chcą walczyć. Jeżeli graliście w pierwszą część Foresta, to kanibale zapewne będą kojarzyć się wam z walką. W Sonsie wygląda to nieco inaczej, bo spotykając w lesie kanibala, ten nawet po zauważeniu was niekoniecznie będzie atakował, a chwilę się przyjrzy i pójdzie sobie dalej. Co ciekawe, nawet jeśli doszło między wami do walki, to jak przestaniecie atakować i zachowacie kilka metrów dystansu, jego złość opadnie, straci wami zainteresowanie i pójdzie w swoją stronę. 5. Pancerze kanibali. Na początku rozgrywki kanibale nie posiadają żadnego pancerza, ale z czasem im więcej ich zabijacie, tym lepsze pancerze będą się na nich pojawiać. Pierwszym i najsłabszym jest pancerz z liści, który można rozbić w prosty sposób. Swoją drogą istnieją całe plemiona uzbrojone w ten pancerz i walczące z ukrycia, ale o nich powiem w następnym punkcie. Kolejnym, już lepszym jest kościany pancerz, którego zniszczenie jest nieco bardziej wymagające. Większy problem może sprawić pancerz z mutanta i tutaj doświadczeni gracze nie będą próbowali się przez niego przebijać. Zauważcie, że zbroja zazwyczaj nie jest kompletna, dlatego szczególnie jeśli noszą hełm, warto wyprowadzić mocny atak w odkrytą kończynę, dzięki czemu pokonacie ich nawet jednym ciosem. Szczególnie dobrze się to sprawdza, kiedy musicie walczyć z wodzem wioski. Ostatecznym pancerzem jest kościana zbroja, ale wzmocniona za pomocą solofitu. Możecie sami taką stworzyć za pomocą schematu trumny, który zdobywacie tuż przed zejściem do piekielnego biomu. Jest to najpotężniejszy pancerz, który u wrogów pojawia się dopiero w bardzo późnym etapie rozgrywki.
6. Leśne plemiona. Jak wspomniałem wcześniej, w niektórych miejscach na mapie możecie spotkać leśne plemiona, które charakteryzują się swoim ubiorem oraz własnym stylem walki. Ubrani są częściowo lub całkowicie w pancerz z liści, który zapewnia im kamuflaż potrzebny do wykonywania ich ataków. Zazwyczaj kręcą się po lesie w pobliżu leśnych ścieżek i atakują was z ukrycia. Na początku lubią chować się w krzakach, przez co nie wiemy, ilu ich dokładnie jest i z której strony mogą nas zaatakować. Najczęściej można ich spotkać głównie z tyłu wyspy, w miejscach, gdzie krzaki są bardzo gęste. 7. Różnice w twarzach kanibali. Kiedyś twarze wszystkich kanibali były identyczne, co zostało urozmaicone w jednej z aktualizacji. Teraz mogą wyróżniać się m.in. podbitym okiem, opuchlizną, bliznami, a nawet kolorem i wzorami barw wojennych. O tak oczywistej rzeczy jak ubiór chyba nie muszę mówić, ale mogliście nie zauważyć, że niektóre kanibale różnią się od siebie również wzrostem. I oczywiście kanibale specjalne, takie jak Frank, którego głowa jest brudna jak u Mietka spod monopolowego, lub Igor, który nosi jelenie rogi, worek na głowie i liny na szyi jak po nieudanej próbie sami wiecie czego. Na koniec mała ciekawostka, bez względu na to, jak wygląda kanibal, po dekapitacji i tak wszystkie głowy będą wyglądały identycznie. 8. Rzadkie nocne kanibale. Większość z was nocami chodzi spać, dlatego tym ciężej jest spotkać rzadkie kanibale pojawiające się wyłącznie nocą. Mi się to kiedyś udało i teraz mogę pokazać wam je na screenshotach, które udało mi się wykonać. Kilku z nich posiada różowe głowy, zupełnie jakby ich mózg wypływał na zewnątrz. Dodatkowo z wymalowanym rozkładem kości wyglądają zupełnie jak kościotrupy. Inne są całkowicie czerwone, jedynie z odsłoniętymi oczami, a jeszcze kolejny posiada niebieską twarz. Natomiast wszystkie charakteryzują się lekkim świeceniem w ciemności. A wam udało się je kiedyś spotkać w grze? 9. Walki pomiędzy kanibalami. Od czasu do czasu można zaobserwować walki między zwyklakami a kanibalami jaskiniowymi. Dokładnie występują dwie sytuacje, w których może to mieć miejsce. Pierwsza to przy okazji fajna ciekawostka. Po zniszczeniu desek przy wejściu do jaskini, od tej pory od czasu do czasu kanibale i mutanty będą wychodziły na zewnątrz i kręciły się po okolicy. Właśnie wtedy mogą natrafić na zwykłe kanibale i zacząć walkę. Druga to ataki na wioski występujące raczej w późniejszych etapach gry. Jeśli jednak chcielibyście sami wywołać taki atak, można to zrobić za pomocą komendy Village Attack. Warto wspomnieć, że kiedyś jaskiniaki były na tyle mocne, że zawsze wygrywały, ale zostało to zbalansowane przy wprowadzeniu wersji 1.0. 10. Brudne kanibale. Brudne kanibale to chyba najbardziej wkurzające i najmniej doceniane ze wszystkich gatunków, a ich rola w grze wcale nie jest mała. Przede wszystkim będą was szpiegować, przez co gdy ich nie zabijacie, to narażacie swoją bazę na ataki. Jeśli przebywacie niedaleko wioski, to mogą też poinformować mieszkańców o waszym położeniu. Na mapie znajdziecie też kilka kościanych totemów, do których te czasami modlą się w ramach rytuału, lecz na ten moment nie ma to żadnego wpływu na rozgrywkę.
Raczej nie będą atakować was bezpośrednio, a bardziej kręcić się po okolicy i rzucać was kamieniami, chyba że podejdziecie zbyt blisko. A i chrońcie też swoje suszarki z mięsem, szczególnie na początku gry, bo gdy wyczują łatwy posiłek, to już tak łatwo sobie go nie odpuszczą. To wszystko na dzisiaj. Jak macie jeszcze jakieś fajne ciekawostki od siebie, to możecie podzielić się nimi w komentarzu. Niedawno zacząłem dodawać też trochę nowego kontentu na kanale, więc zachęcam was do sprawdzenia. Dzięki za obejrzenie i do usłyszenia następnym razem.